Ale to jest WładcaAtomu i gramy w Click the Wave. To jest zajebista ta gra, taka prosta. E, Warto wspomnieć, że to jest nie dość, że gra w Scratchu robiona. Jak e, powiecie ją, to wyskoczy wam informacja, że to jest gra z Scratcha i takie tam. To na dodatek <laughs> jest zabawna. Jeśli, jeśli kojarzę, bo w Scratchu była jeszcze inna gra, która była też o boss fightie, ale to... Tej. Wiem, że to była jeszcze gra o kocie, który było boss fightem takim. Nie wiem, nie pamiętam, jak się tamten kot nazywał. I prawdopodobnie warto wspomnieć, że jestem prawdopodobnie jeden z pierwszych osób, który nagrywa w Polsce o tej grze. O tej dosyć niedocenianej produkcji. <laughs> Jakie to jest kurwa zajebiste. A i najważniejsze, opcje, opcje są zajebiste. Po pierwsze, ten guzik odwraca kurwa ustawienie wszystko i teraz wszystko jest w negatywie. Co ciekawe, odwraca widok, co było, ale wszystko, co było w, we, w nie odwróconej wersji, jest na swoim miejscu, tylko po prostu będzie się myliło. Jeśli jest drugi i to lepszy tryb, Funny Mode. Dla fanów M L G nie tylko. I zobaczcie, jak ten kot obraca się. On zapierdala w własnej osi. Bo, bo wcześniej bez tego, jak wyłączę, to mega, czekaj, mega się nie obraca, tak? Obraca się na, normalnie. A jak włączę ten mod, to on zasuwa. Zasuwa o, po własnej orbicie. Tylko, że pozostałe koty oprócz niego nie mają tego, o, tego, y, tych stylowych oksów. Ale tu o ustawieniach nie gramy, znaczy mówimy tylko, zacznijmy grać w ten Classic Mode. Bo to jest zajebista sprawa. Click the Wave. Bo to jest taka y, se, czy losowe minigierki. Znaczy kompilacja losowych minigierek z Wave Catem.
Gdzie mi się skupić? Muszę zaklikać te wszystkie wave cuty. Kurwa, jak grałem przed chwilą, to lepiej mi szło. A to wszystko przecież to, że kurwa nie potrafię koncentrować się na tym. A i tak jest y, game over. Y, jakbym nie miał fun mode, to po prostu e, game over by pisało. Dobra, click the wave. Daj, dajcie mi się skupić. No ja pierdolę, jakie miskliki robię! No ja pierdolę, ale znowu... No kurwa, <laughs> znowu przegram! Kurwa mać, znowu. Ale, ale jestem zajebisty. Ale ta gra też jest zajebista. Znaczy, gra nie jest chujowa, tylko ja jestem chujowy. No, chodź. Zaraz was zaklikam. Na śmierć. Mhm. O kurwa, nie ruszaj ta się. Wiem, że wybuchnięcie to nie jest zajebista sprawa. Spike of the, the wave. Teraz nadziewamy koty na tego kulca. I tak mają to odgłos, jak spadają te wave cuty, mają odgłosy yy, spadanie metalowych obiektów z Garry's Moda. <laughs> Ja, to jest zajebista też gierka. On przeszedł? Ciekawe. Where in... <laughs> Where in the space? To to samo, tylko że w kosmosie nie klikamy na koty. Jak to powiesz, kreatywna się wylewa z tej gry. To chuj. No kurwa. Kurwa ma, zaraz to przegram. Dobra.
Kurwa, nie mówcie, że jeden z nich był ukryty. A i największa wada tej gry. Nie ma ustawienia głośności. To jest największy problem tej gry. Kurwa, kolejny raz przegrałem. Wiem, że jestem trochę chujowy w gry, ale nie sądziłem, że w tej będę aż tak chujowy. Ja pierdolę. A nie. Gra może jest irytująca, ale zajebista. Dobra, Spike the Cave. No chodź, nadziej się na mnie. Jak to kurwa zabrzmiało? Nadziej się na mnie. Ej, kurwa, da się. Dobra, z, yy, yy, cat on the wave, znaczy space on the wave. I ten odgłos nie liczy z wybuchu. A dobra, wygrałem. Z, e, cat, e, cat the wave. A, dobra. To, to, to samo co było wcześniej, tylko że e, koty ruszają się. A jeszcze jest taki błąd, że po prostu kwadrat może wyjść z pola odbijania się ich, czy z ekranu. Kolejny błąd, ale to jest bardziej formalność. To, ta gierka jest zajebista. Po prostu rozpierdalamy ich piłą tarczową. Dobra. Eee, a, nie dotykaj czerwone wave caty. <laughs> Czyli... Choć, choć tutaj nie są czerwone, tylko R G B. Co i kurwa. A, walić to. E, tutaj musimy przetrwać trzydzieści minut przed psami. Ja pierdolę, jaki to jest true. Każdy, co widział psa z kotem, może potwierdzić, że to jest serę.
Pozdrawiam ludzi z epilepsją. W tej gierce o to chodzi, żeby dobrze wytajmować. Przez Czarnobyla. Ej, sobie ciekawe jest to. Tak, tak wysoko można naskakać. Gate! Kurwa, to i to jest fajna gierka. Po prostu zamykamy wyjście uchodźcom, a tam zapierdalają ich z karabinami. Takie, nie chcę kurwa uchodźców do nas. Game Boy. O to chodzi, żeby złapać jak najwięcej wave catów znowu. No dobra. Rob the way. A. Na tym polega, żeby nas najpierw nie przyłapali. O, żeby nas bulety też nie złapały. Ja pier... Okej. Okay. The wave cat take revenge again? To to jest już kurwa zajebiste. Rozpierdol wave caty. Ja ich kurwa tnę! A. A teraz... Sej. Czyli coś tu się zbagowało. Tutaj miał być pies. Zaraz wrócę. O. <laughs> O, jest! Chodź tu, kurwo! Nie uciekniesz przede mną. Ja go kurwa tylko stunlockuję. Ja go rozpierdalam, ja go miażdżę, ja go mielę. Congratulations!
Congratulations, you won. Congratulations, you won. Congratulations, you won. Congratulations, congratulations,
Ej, jak to z... Ja pierdolę, to myszką oni!
you won.
Ciekawe.
Congratulations, you won. Congratulations, you won.
<laughs> Zajebiste. I oto kur... jest e, Click the Wave z dodatkiem Fan Edition. Na tym polega Click the Wave. A jeszcze pokażę wam Endless Mode, bo jest ciekawy. E, Endless Mode, jak sama nazwa pokazuje nieskończone e, poziomy i jeszcze tam dodatkowe minigierki do tego są. No i jeszcze muzyka się zmienia. Co, co jest? Przecież ja zabiłem wszystkie koty. Znaczy, złapałem. Ej, ta minigierka chyba jest zbugowana. Dobra, jeszcze raz spróbuję. O! Gdzie to tak... Ej, tej minigierki nie mam pojęcia o... A, dobra. Ja pierdolę Maxwell. Cześć. A, dobra, już widzę.
Ej, czy nie wygrałem tymi gierkami ponieważ pierwszy raz, czy mało kiedy to grałem, po drugie. E, grałeś na strzałki, a mój laptop jakoś bardzo dobrze nie jest przystosowany pod tą grę, ale nie, znaczy pod te strzałki, ale dobra, jeszcze raz. Ostatni raz. Klik. Dobra. Catch the wave. Dobra. A! Ej, to jest zajebista też minigierka. Proszę, możesz po prostu zamknąć bramę i kurwa mnie wyjebane na to. To jest najlepsze w tej grze, w gierce. Czy to jest Pong? Czy co? A! Czej. A, chyba gramy w Berka, czy coś z tego pokroju. Czy nie wiem. Run for your robot. Czej. Nigdy nie sądziłem, że Wave Cat będzie mnie rozpierdalał w mechu. Nigdy nie sądziłem, że Wave Cat mnie rozpierdoli w mechu. A, kurwa, zajebista gra. Dobra. Już koniec tej epilepsji. I właśnie przed wami to był Click the Wave. Znaczy Waves. Gra prosta, głupia, ale zajebista. I to by było na tyle. Narka.